O, już się zbliża 12. Muszę się spieszyć, aby się nie spóźnić. Dobrze, papo Smerfie, to ja już będę sobie szła. No dobrze, Smerfetko, wyjątkowo daję ci dzisiaj wolne. O, dziękuję, papo Smerfie. I pozdrów Mini ode mnie, dobrze? Dobrze, papo Smerfie. Pozdrowię. O, mam nadzieję, że się nie spóźnię. O, mam nadzieję, że się nie spóźnię. O, pierwsza. Smerfetki jeszcze nie ma. A właśnie, że jestem. Byłam tutaj sobie z tyłu po prostu. A chodź, przytulę cię, Smerfetko. Och, już dawno się nie widziałyśmy. No tak, papa Smerf nie daje nam za często wolne. Wiesz, musimy pracować, pracować i jeszcze raz pracować. To biedna jesteś z tym papą Smerfem. Nie, papa Smerf jest cudowny. Bardzo go wszyscy kochamy. No tak, ale chyba jakieś zdanie powinnam z nim wymienić, abyśmy mogli się częściej spotykać. No tak, dobrze, nie marnujmy czasu i choć wykorzystamy ten czas jakoś fajnie i pobawimy się tu na placu zabaw. Dobrze, o, to chodź za mną. Smerfetko, odważysz się na tym zjechać z samej góry? To nie wiem, troszkę się boję, ale zawsze można spróbować. No dobrze, spróbujesz teraz? Może za chwilkę, choć najpierw się pokręcimy. O, ale frajda. Ale szybciej mogłoby się kręcić. Nie, wydaje mi się, że wystarczy, co? No nie wiem, nie wiem. I co, Smerfetko? Jak to? Będziesz zjeżdżała z tej liny? Z samej góry? No tak, ale zaraz daj się chociaż troszkę pokręcić. No dobrze, dobrze, Smerfetko. Już? No dobra, idziemy zjeżdżać. Dobrze, na 3 będę jechała. Będziesz tam na mnie uważała na dole? No tak, no tak. Raz, dwa, trzy. Uwaga! Ała! Smerfetko, no co to była za akcja? Dlaczego we mnie wpadłaś? No bo stałaś mi na drodze. Nie możesz tak zjeżdżać i nie patrzeć. Ale jak ja miałam nie patrzeć? Przecież jak ja miałam zahamować? Po prostu stałaś mi na drodze. Nie wiem, dlaczego to zrobiłaś, ale mi się to nie podoba. Smerfetko, nie lubię już ciebie. A ja nie lubię już ciebie.
Nigdy już więcej się z nią nie spotkam. Co ona sobie myślała? Nie lubię jej, nie lubię jej i nie lubię jej. Już jestem z powrotem i jestem zła. Na co jesteś zła, Smerfetko? No bo wiesz, byliśmy na placu zabaw, a później zjeżdżałam na tej linie i wpadłam w Mini, bo po prostu stała mi na drodze. Ale dlaczego w nią wpadłaś? No bo stała mi na drodze, jak miałem wyhamować, a dobrze widziała, że zjeżdżam. Smerfetko, nie przejmuj się, ale zawsze jakoś z wami kobietami jest dziwnie. O co mu chodzi? Idę spać. No, może ja troszkę przesadziłam, ale wydaje mi się, że miałam rację. No nic, jutro zadzwonię do Smerfetki. Chyba będzie dobrze. Halo dzieci, haha. Jak macie jakiś pomysł na jakąś bajkę z różnymi figurkami, to napiszcie w komentarzach. Może się uda i zrobię bajkę z tego, ha, ha, ha. Do widzenia.